6. sesji Rady Miejskiej w Prusicach, odbywającej się w dniu dzisiejszym, czyli 22 października 2025 roku. Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz paragrafie 18 ust. 1 i paragrafie 19 punkt 2 statutu Rady Miejskiej Gminy w Prusicach otwieram 26. sesję Rady Miejskiej w Prusicach. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 11 radnych, co stanowi Kworum, przy którym możemy podejmować i uchwalać e, uchwały Rady Miejskiej w Pusicach. Serdecznie witam e, pana burmistrza, zastępcę burmistrza, pana skarbnika, e, Basie z działu finansowego, e, Doroteleń, e, Roberta Borczyka, pracownika naszego biura Rady oraz obsługę e, naszej w sesji. Witam kolegów i koleżanki e, radnych. Szanowni Państwo, yy, uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1 obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w biuletynie informacji publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przebieg sesji realizowany jest za pomocą platformy yy, e-sesja. Szanowna Rado. Dzisiejsza sesja zwołana została na wniosek burmistrza gminy Prusice, który działając w trybie artykułu 20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym złożył wniosek o zwołanie 26. sesji Rady Miejskiej w Prusicach w celu realizacji następującego porządku obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, podjęcie uchwał. Informuję wszystkich że przed sesją e, odbyły się połączone komisje, na którym procedowaliśmy i rozmawialiśmy e, na temat e, na tematy, które będą e, uchwalane w poniższych e, uchwałach. Pierwsza uchwała jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały e, nr 12 łamanej przez 51 łamanej przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2025-2044, druga uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 12, łamane przez 50, łamane przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie budżetu gminy na. 2025 rok, trzecia uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza gminy Prusice i ostatnia, czwarta uchwała, którą procedowaliśmy, omawialiśmy na połączonych komisjach przed dzisiejszą sesją, jest to uchwała Rady Miejskiej w sprawie zmiany uchwały nr 25 pięć łamanej przez 112 łamanej przez 2025 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 30 września 2025 roku w sprawie uchylenia uchwały nr 7, łamanej przez 28 łamanej przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 6 września 2024 roku w sprawie ustalenia dopłat do taryfy za zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie e, gminy Prusice Punkt 3 dzisiejszej sesji interpelacji i zapytania radnych. Punkt 5 wolne wnioski informacje. I punkt piąty, zamknięcie obrad. Czy są jakieś y, pytania, uwagi do porządku obrad? Jeśli nie ma, przechodzimy do realizacji przedstawionego porządku obrad. Punkt y, drugi, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2025-2044. Oddaję głos właśnie. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę finansową, zmiany uległ załącznik nr 1 w zakresie roku 2025. Dostosowano go do wartości wynikających z projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu. Wprowadzono również nowe poręczenie na lata 2025-2037. W zakresie przedsięwzięć dokonano zmiany w przedsięwzięciu pod nazwą Budowa Pierwszej Pełnowymiarowej Hali Sportowej w miejscowości Skokowa. Dla roku 26 zabezpieczono limit wydatków w wysokości 150 tysięcy. Dziękuję bardzo. Okay. E, dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania, uwagi do e, tej uchwały? Jeśli nie ma, możemy przechodzić do e, głosowania nad uchwałą Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr. 12 łamanej przez 51 łamanej przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2025-2044. Głosujemy poprzez podniesienie ręki równocześnie naciśnięcie przycisku na terminalu do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została przyjęta przez radnych przy 11 głosach za. Dziękuję. Przechodzimy do drugiej uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Prusice na 2025 rok. Oddaję głos właśnie.

W paragrafie drugim zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę 2 306 465 zł. i 65 groszy do kwoty 119 milionów 572 tysięcy 604 zł. i 32 groszy zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wykaz zadań inwestycyjnych otrzymuje brzmienie nadane z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Plan określający plan wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu sołeckiego otrzymuje brzmienie nadane z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały załącznik określający dochody z tytułu opłat z tytułu zwolnień na sprzedaż za sprzedaż napojów alkoholowych i wydatki budżetu na realizację zadań ujętych w gminnym programie profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii w gminie otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 5 uchwały budżetowej z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na 2025 rok otrzymuje brzmienie. Ustala się limit zobowiązań Zmianie uległa pozycja z tytułu poręczeń kredytów i pożyczek w roku budżetowym do kwoty 7 690 456 zł. i 96 groszy. W paragrafie 7 budżet gminy Prusice po zmianach dokonanych niższą uchwałą wynosi plan dochodów 99 91 971 ,54 zł 54 grosze dochody bieżące 67 529 557 ,99 zł 99 groszy dochody majątkowe 31 562 413 zł i 55 groszy plan wydatków wynosi 119 572 604 zł i 32 grosze wydatki bieżące 67 510 000 510 ,98 zł i 98 groszy. Wydatki majątkowe to 52 miliony 62 93 zł i 34 grosze. Przychody budżetu wynoszą 22 480 tysięcy 632 ,78 zł 78 groszy. Rozchody budżetu w wysokości 2 milionów zł i deficyt budżetu wynosi 20 milionów 480 tysięcy 300 632 zł i 78 groszy. Uchwała przedstawiona państwu obejmuje również autopoprawkę. Dziękuję bardzo. Okay, e, dziękuję bardzo. E, czy jeszcze jakieś pytania oprócz tych pytań, które były skierowane na połączonych komisjach do uchwały budżetowej są wśród radnych? Jeśli nie ma, możemy przejść do głosowania nad uchwałą Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie Zmiany uchwały nr 12, łamanej przez 50, łamanej przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie budżetu Gminy Prucice na 2025 rok. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Pan Gruchała jest za. Coś tutaj ma problem z. Jest. Dziękuję. Stwierdzam, że przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy 11 głosach za. Dziękuję. Trzecia uchwała jest to uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza gminy Prusice, którą przedstawię. Ta uchwała też została szczegółowo omawiana przez radnych na połączonych komisjach. Były pytania, ustalenia i co z tego wynikło przed sobie Państwu e, uchwała Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 października 2025 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza gminy Prusice na podstawie e, ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o pracownikach samorządowych oraz rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia 25 października 2021 roku w sprawie wynagrodzenia pracowników samorządowych. Rozporządzeniu Rady Ministrów z bieżącego roku z 15 września, zmieniającego rozporządzenie w sprawie wynagrodzenia pracowników samorządowych, Rada Miejska w Prusicach uchwala, co następuje: Ustala się burmistrzowi gminy Prusice Igorowi Bandrowiczowi miesięczne wynagro wynagrodzenie obejmujące, punkt pierwszy, wynagrodzenie zasadnicze w kwocie 10 770 zł, punkt 2, dodatek funkcyjny w kwocie 3 330 zł. Punkt trzeci. Dodatek specjalny w wysokości 30% wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego. Łącznie. Punkt czwarty. Dodatek za wieloletnią pracę liczony od wynagrodzenia zasadniczego według zasad określonych w artykule 38 ust. 1 ustawy o pracownikach samorządowych. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od dnia 1 lipca 2025 roku. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała nr 1, łamana przez 9, łamane przez 2024 Rady Miejskiej w Pucicach dnia 15 maja 2024 roku. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Pucicach. I tak jak informowałem na połączonych komisjach, omawialiśmy tą uchwałę szczegółowo. Jest to następstwo zmian, nowelizacji rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 15 września 2025 roku, która reguluje wynagrodzenia dla wójtów burmistrzów i prezydentów miast i tak jak wcześniej mówiłem przez 4 lata od 10 listopada 2021 roku wynagrodzenie burmistrza nie uległo zmianie ani podwyższeniu ani obniżeniu. Namacalnie praca, która jest tutaj wykonywana przez naszego burmistrza, który jest liderem, liderem społeczności i Menadżerem, bo tak w obecnych czasach taką funkcję burmistrzowie pełną, pełnią. Menadżer, który stoi zawsze na wysokości zadania. Od 2010 roku inwestycje na terenie gminy PRUSICE na kwotę powyżej 250 milionów złotych, co jest namacalne i, i, i widoczne, jak nasza gmina PRUSICE się zmienia, jak poziom życia, komfort mieszkańców poprawia się. Nie tylko poprzez nowe drogi oświetlenia, poprzez budowę świetlic, poprzez budowę nowej szkoły, ale również poprzez różnego rodzaju działania edukacyjne, oświatowe, kulturalne, sportowe. Chciałem tylko przytoczyć w tym miejscu inwestycje, które zostały zakończone lub są realizowane w obecnym roku na samym, w samym mieście. Prusice inwestycje na kwotę 12, miliony, 12 milionów złotych, tak? Jest to przebudowa dróg gminnych y, ulicy Ogrodowej i Szpitalnej w Prusicach, budowa parku dinozaura, który jest, y, który zamierzamy zakończyć w przyszłym roku ponad 7 milionów y, złotych inwestycja. Rewitalizacja, modernizacja zabytkowej okolicy y, Prusic, czyli przebudowa ulicy Czerwonego Krzyża i Świętego Jakuba budowa nowoczesnej szkoły podstawowej w Skokowej oraz już lada moment otwarcie drogi, największa inwestycja drogowa w historii gminy Prusice. W jednym odcinku przebudowa drogi Wilkowa Wilkowa, Wilkowa Brzeźno to jest inwestycja na prawie 10%. Milionów złotych. Inwestycje to nie wszystko. Są różnego rodzaju plebiscyty, konkursy, w których burmistrz jako menadżer gminy miejsko-wiejskiej w ubiegłym roku w rankingu PRL samorządu nasza gmina zajęła trzecie miejsce w Polsce, w tym roku drugie miejsce jako władaż gminy Prusice i trzecie miejsce gmina Prusice. Moi drodzy, tak pokrótce te argumenty i e, informacje, które przytoczyłem e, potwierdzają, że, że ta podwyżka, która podwyżka wynagrodzenia jest najba jak najbardziej uzasadniona. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, uwagi, to proszę pytać. Jeśli nie ma, e, to jeszcze mamy tam małą, się e, nam Hochlik, taki... W paragrafie trzecim traci moc uchwała numer 2, łamana przez 9, łamane przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 15 maja 2024 roku. To jest to jest ta zmiana, która, która tutaj w tej uchwale będzie odnotowana. Czy jakieś pytania, uwagi? Jeśli nie ma, możemy przechodzić do głosowania w sprawie uchwały Rady Miejskiej, uchwała Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 października 2025 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia dla burmistrza gminy Prusice. Kto jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i głosowanie. Dziękuję. Kto się wstrzymał, kto jest przeciwny? Nie widzę. Heniu jest. Dziękuję za głosowanie. Stwierdzam, że Przedstawiona uchwała została podjęta przez radnych przy 11 głosach za. Dziękuję. Panie Przewodniczący, dziękuję za bardzo obszerne uzasadnienie, a wszystkim radnym dziękuję za podwyżkę. Dziękuję bardzo. Dziękujemy Panie Burmistrzu. My przechodzimy dalej do pracy. Ostatnia uchwała, która została przygotowana na dzisiejszą sesję jest to uchwała w sprawie. Zmiany uchwały nr 25 łamanej przez 112 łamanej przez 2025 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 30 września 2025 roku w sprawie uchylenia uchwały nr 7 łamanej przez 2028 łamanej przez 2024 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 6 września 2024 roku w sprawie ustalenia dopłaty do taryfy za zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie Gminy Prusice. Tam zmiana wynika z tego, że. Przy podjętej uchwale z 30 września był zapis, że uchwała wchodzi z dniem podjęcia życia, a zmieniamy zapis, że uchwała wchodzi z dniem 1 stycznia 2026 roku. Taka jest taka jest zmiana w tej uchwale przy dopłacie do taryfy za zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie gminy Prusice. Czy jakieś pytania uwagi? Jeśli nie ma, możemy przejść do głosowania nad uchwałą Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie ustalenia dopłaty do taryfy za zbiorowe odprowadzenie ścieków na terenie gminy Prusice przechodzimy do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta przy 11 głosach za dziękuję bardzo, to wszystkie uchwały, które zostały przygotowane na dzisiejszą sesję. Punkt trzeci dzisiejszej sesji, do którego przechodzimy. Interpelacje i zapytania radnych. Oddaję głos radnym, jeśli takie są. Jeśli nie ma, przechodzimy do punktu czwartego. Wolne wnioski, e, informacje. Ja mam informacje e, dla Państwa z przeprowadzania analizy oświadczeń majątkowych radnych. Zgodnie z artykułem 24h ustęp 12 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym informuję wszyscy radni złożyli oświadczenia majątkowe w terminie gratuluję z analizy oświadczeń majątkowych radnych wynika że wszystkie oświadczenia zostały sporządzone prawidłowo bez istotnych nieprawidłowości Punkt trzeci informacji z uwagi na prawidłowo sporządzone oświadczenia radnych nie byłem zobowiązany do podjęcia dodatkowych działań określonych w ustawie. Punkt czwarty zgodnie z dyspozycją artykułu 24H ustęp 6 ustawy o samorządzie gminnym przekazałem po jednym egzemplarzu każdego otrzymanego oświadczenia majątkowego do naczelnika urzędu skarbowego właściwego ze względu na miejsce zamieszkania osoby składającej oświadczenie majątkowe celem dokonania analizy danych zawartych w oświadczeniu. To tyle informacji ode mnie. Czy mamy jakieś wnioski lub informacje kolegów, koleżanek, radnych? Ja bym chciał dopytać, e... jeśli można. E... Składałem wniosek do powiatu o, o zamontowanie lustra na ulicy Rzemieślniczej, wyjazd z miejscowości Gródek. Nie mam żadnej informacji zwrotnej czy to zostało przyjęte, czy to będzie kiedykolwiek bo się dopytują. Wniosek został, wniosek został przekazany, my żeśmy odpowiadali, że żadnej informacje jeszcze nie dostali w tym zakresie. Ale mm, tak, drążymy. Wszystkie wnioski, które były... Na ulicy Rzemieślniczej to jest tutaj od... wyjazd, dębu, wyjazd z okay. roku, Przyszła nazwa tej ulicy Spacerowa okay. Rzemieślnicza. Mm -hmm. Okay. Okay. E, dziękuję. Czy jeszcze jakieś e, wnioski, informacje? E, Burmistrz jeszcze ma informacje. Z przeprowadzonej analizy oświadczeń majątkowych sekretarza gminy skarbnika oraz kierowników jednostek organizacyjnych gminnych zgodnie z artykułem 24H ustęp 12 z dnia 8 marca o samorządzie gminnym Informuję, spośród osób zobowiązanych do złożenia oświadczenia majątkowego, nie było osób, które nie złożyły oświadczenia majątkowego, ani też osób, które złożyły oświadczenie po terminie. Zgodnie z dyspozycją e, artykułu 24 przekazałem po jednym egzemplarzu każdego otrzymanego oświadczenia majątkowego do naczelnika Urzędu Skarbowego właściwego ze względu na miejsce zamieszkania osoby składającego oświadczenie celem dokonania analizy danych zawartych w oświadczeniu. Dziękuję. E, dziękuję Panie Burmistrzu. Jeśli nie ma. Żadnych pytań, e, wniosków. E, zamykam 26, 26. sesję Rady Miejskiej w tak. Dziękuję za udział. Do widzenia.